O godzinie czwartej czterdzieści pięć niemiecki pancernik Schleswig-Holstein zaatakował Westerplatte. Rozpoczęła się druga wojna światowa.
Przechodniu, idź, powiedz światu, już broń zarzucona na ramię. Będziemy bić się o Polskę, o każdy przydrożny kamień, o każdą przydrożną wierzbę, o każdą gruszę na miedzy, o każde gniazdo nad oknem, o słońce nad Wisłą, o księżyc.
Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte.
A lato było piękne tego roku.
I tak śpiewali: ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany.
A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety.
W Gdańsku staliśmy jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I śpiew słyszano taki, by słoneczny czas wyzyskać. Będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte.
Proszę Państwa, pochylmy w zadumie głowy nad tymi, którzy oddali swoje życie, aby inni mogli żyć. Dziękuję za uwagę.